Siemano, witam was na nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie, co prawda, spóźnione, ale będzie omówienie i recenzja ósmego odcinka Solo Leveling. No i tak, z góry chciałbym przeprosić za to, że jest spóźnione, bo zazwyczaj pojawiało się w poniedziałek maksymalnie, a jest dzisiaj środa. Tylko że nie miałem za bardzo czasu, byłem w pracy, musiałem się uczyć, za co z góry przepraszam. Dzisiaj też tak średnio z czasem jest, ale już mówię, nie no, muszę już wrzucić, bo po prostu muszę. Zresztą też jakby chcę wrzucić mniej więcej na piątek chyba, tak myślę, odcinek z rankingu siły, Solo Leveling i już od razu wam mówię, jak wcześniej była grupa uderzeniowa pod dowództwem Song Ki-huna, to w następnym odcinku będzie Stowarzyszenie Łowców, gdzie będzie Go Gun-hee, Kang Tae-shik i Woo Jin-chul. Dobra, bez takiego zbędnego przedłużania chciałbym jeszcze raz przeprosić za to, że odcinek będzie spóźniony, w sensie już jest spóźniony. Wiecie, jeszcze mi to zajmie trochę montowanie, więc będzie jeszcze bardziej spóźniony, ale dobra. Dzisiaj omawiamy sobie odcinek 8 drugiego sezonu Solo Leveling i przez to, że mówię, troszkę mam lipę z czasem w tym tygodniu, to chciałbym go tak pokrótce omówić. Mam trochę punktów wypisanych, ale nie będę się jakoś mega rozwodził. <clears throat> Mam nadzieję, że mnie jakoś wybaczycie. To tak, jakby ten odcinek zaczyna się w ogóle walką Sunga i demonicznego rycerza, który okazuje się być kobietą, która nazywa się Esil Radiru. To jest, wiecie, ta babka, co ma fioletowe włosy, zresztą chyba wiecie, kto to jest, no bo ona przez cały odcinek tam się pojawia, tak? Sung daruje jej życie, ona go atakuje, a on znów ją jakby <laughs> oszczędza i mówi, co ty w ogóle robisz, nie? Jakby hello, nie? Co ty w ogóle robisz? Ona już przeprasza, przeprasza. Okazuje się, że jakby jej rodzina posiada przepustkę na wyższe piętro, którą Esil mu jakby ofiaruje, znaczy, że mówi, że mu ją dadzą za to, jeżeli on ją oszczędzi, więc całkiem rozsądne podejście, bym powiedział. Sung ogólnie przestraszył Esil, bo stwierdził, że czy ty jakby jesteś w stanie mi jakby oddać jakby siebie, wiecie o co chodzi, że jakby jesteś w stanie walczyć dla mnie, jesteś w stanie mi pomóc, żeby mnie nie zdradzić, nie? Czy jakby jesteś w stanie mi jakby się podporządkować, o, i ona się ogólnie obstrała strasznie, ale stwierdziła, że tak, że Sung <laughs> może jej na pewno zaufać, bo ona wie, że Sung jest bardzo silny. Zresztą ona też na pewno słyszała, że on pokonał Metusa i Metus i Wulkan, tak? Więc na pewno wie, że ona jest od tamtych bossów słabsza, więc no i ogólnie widzimy sobie tam jakąś randomową mrówkę, która sobie po prostu robi oro na jakichś typach z Japonii, tak? Na jakiejś wyspie. No i dopiero tutaj tak naprawdę się dowiadujemy, że <clears throat> Esil ma nazwisko Radiru. Jakby demonom nikt nie nakazuje mordować ludzi, przez co Sung się dziwi, bo on się w sumie zapytał Esil, czy <laughs> Eris, Boże, za dużo Mushoku Tensei. Zapytał się Esil, czy ktoś wam każe mordować ludzi? Ona powiedziała nie, że nikt nie każe, że jedyne co nam każą, to tak naprawdę walczyć o to miejsce, żeby je utrzymać, tak? No i też dowiadujemy się, że jakby demony przybyły skądś tutaj, że one miały się szykować na wojnę. No i jak ogólnie Esil to wymawia, to zaczyna się glitchować, coś jak Baruka, tylko od Esil dowiedzieliśmy się dużo więcej rzeczy. No, ale to w sumie tyle, co się dowiedzieliśmy, bo Sung nie może się dowiedzieć więcej, bo Esil powiedziała takim głosem systemu, że koniec, już <laughs> nie można więcej się dowiedzieć i tyle. Esil mdleje, no i później widzimy jakby Woo Jinchula, resztę tam jeszcze jest Gogun Hee, rozmawiają o ataku mrówki, mówią, że tam zginęło mega dużo osób, tam chyba paru łowców rangi E, łowca rangi C i łowca rangi B zginął i pokonał dopiero tą mrówkę łowca rangi A, który przybył tam z opóźnieniem. Przez co widać, że mrówki są mniej więcej na poziomie rangi A. No i, a to są te najsłabsze mrówki i Gogun Hee stwierdza, że pyk, robimy czwarty rajd na Jeju Island. No, Sung dyskutuje sobie z Esil, docierają do zamku, gdzie spotykają jej ojca. No i tam ojciec Esil <laughs> zauważa armię w jego cieniu, tak. Tam na początku kazał swoim tym demonicznym rycerzom zaatakować ojca, Boże, Sunga kazał zaatakować, ale stwierdził, no w sumie skoro to był Wulkan i Metus, którzy zostali pokonani przez tego typa, no to my nie mamy z nim szans, to prawda, nie macie z nim najmniejszych szans. No i Sung mówi, że ja was nie chcę skrzywdzić, że ja chcę tylko dostać przepustkę. Później oznajmia, że weźmie sobie jeszcze Esil, żeby go poprowadziła. Ojciec Esil się na początku nie zgadza, bo ma takie, no czemu chcesz zabrać moją córkę? Sung mówi, że będę o nią dbał, że nic jej się nie stanie. Po tych zapewnieniach jakby ojciec Esil się zgadza. Trochę dziwne, ale no... <laughs> no, że tak powiem, no ja bym tak swojej córki nie puścił z jakimś typem, który jeszcze jest innej rasy niż nasza. Bo ogólnie w ogóle ojciec tej Esil wygląda jak jakiś Dracula, nie? Znaczy ja pamiętam, że w manhwie też tak było, ale on tak śmiesznie wygląda. Widzimy jeszcze przez chwilę, tutaj dosłownie taki jest taka przebitka, jak no to są Japończycy chyba, tak? Ci japońscy jacyś tacy, nie wiem, lekarze, weterynarze, coś takiego. Badają tą mrówkę, która została zabita. I widzimy przez chwilę Gotorudziego i Hanakawę. Hanakawę, chyba tak się mówi. I po tym w sumie mamy taką informację od Sunga, że on dotarł na 89. piętro. Esil tam jeszcze dopowiada, że no teraz to już w ogóle będzie ciężej, że ona tam chciała wziąć jakieś rzeczy, żeby negocjować z tymi wszystkimi mobami. No ale Sung stwierdza tak, gdybyście byli ode mnie słabsi, nie, znaczy inaczej, gdybyście byli ode mnie silniejsi, to byście ze mną negocjowali, czy mnie po prostu zabili. Więc no Sung musi walczyć, nie może negocjować, zresztą to zajmie mu za dużo czasu. A też Sung nie ma nieograniczonych zasobów many, no i też tam chyba powiedział Jinak, że go przez tydzień nie będzie, a tak to mu się coraz, coraz i coraz bardziej to przedłuża, więc no trochę mu to nie pasuje. I w międzyczasie Sung jeszcze mówi, że Tank wbił rangę A, a Igris wbił rangę S, więc jego armia się już robi naprawdę silna.
No i oczywiście od tego 90 poziomu będzie jakby strzegła tam wszystko elita, taka totalna elita. O, ogólnie no to <laughs> Sung śmiesznie stwierdza, mi się bardzo podoba to stwierdzenie, to zależy pewnie od tłumaczenia, ale on mówi, że ma słabość do odklejeńców, jak jest Yujin Ho i jest Esil, to oni obydwoje są odklejeni i ich polubił, więc całkiem sympatycznie. Esil zamierza dalej towarzyszyć Sungowi, bo on chciał ją odesłać, powiedział, że będzie niebezpiecznie, ale ona też nie jest jakaś nie wiadomo jak słaba, ale też nie jest nie wiadomo jak potężna, więc w sumie nie dziwię się, że chciał o nią zadbać, bo w końcu obiecał jej ojcu, ale stwierdził, że ją zabierze. Sung dalej przemierza kolejne poziomy, faktycznie jest ciężej, nawet sam zwraca na to uwagę. Po czym widzimy sobie Choi Jong-ina i Cha Hae-in, którzy sobie rozmawiają. Choi Jong-in oznajmia, że będzie kolejny rajd, mówi o tej całej sytuacji z tą mrówką, znaczy po prostu mówi o tym Jeju Island i że ma nadzieję, że w końcu uda się wybić wszystkie te potwory, bo Choi Jong-in i Baek Yoon-ho mają trochę, no i Min Byung-gyu, tak? Chyba dobrze powiedziałem, mają takie flashbacki trochę z Eun Seoka na Jeju Island. To jest ten łowca, jak był pierwszy odcinek Solo Leveling, pierwsza scena chyba nawet, to było, znaczy pierwsze sceny to były jak były właśnie te mrówki na Jeju Island i tam z Baekiem Yoon-ho pojawia się taki łowca, to był chyba taki ciemny blondyn, który używa piorunów, to jest Eun Seok i to jest łowca rangi S, który zginął na Jeju Island. Zresztą to już było powiedziane, więc to nie jest żaden spoiler, ale przypominam, <clears throat> Korea zawiera sojusz z Japonią, przez co widzimy jakby sobie spotkanie Goto Ryujiego, Hanekawy, która jest jego jakby tłumaczką, bo ona umie koreański, bo ona jest Japonką, ale umie koreański, no Goto Ryuji ni w ząb nie umie <laughs> koreańskiego, no nie ma się co też dziwić w sumie. No i oni są jakby z gildii Nagiego Ostrza, o ile dobrze pamiętam, tak? I sobie tam rozmawiają o sojuszu, jak to wygląda z tymi mrówkami, co przeanalizowali, coś tam o ich rozwoju i tak dalej. Coś tam dogadują się z Gogun Hee. Gogun Hee jest zdziwiony, że w ogóle, bo tam, nie wiem, z 10 czy z 9 łowców rangi S, oni w ogóle wysyłają, nie? W sensie ta Japonia chyba 9, tak? Wysyła. No Korea daje wszystkich swoich, nie? <laughs> Bo to jest w ogóle, ten Goto Ryuji to nie jest cała Japonia, tylko to jest jedna gildia, w której jest tylu łowców, co było łącznie w całej Korei, tylko że Eun Seok nie żyje, a Hwang Dong-soo sobie gdzieś poszedł, więc... Znaczy poszedł sobie do Stanów Zjednoczonych, więc no. I tam w międzyczasie też rozpoczęła walka Sunga z Baranem. Nie będę jakoś mega opisywał, po prostu powiem, że się odbyła, ale szczerze. Ja byłem mega nahypowany na walkę z Kargalganem, tak jak mówiłem w odcinku, takim tym o Kargalganie, jak była ta walka. Byłem nahypowany, bo nie wiem czemu uwielbiałem ten mini wątek. W sensie głównie przez to, że się, wiecie, pojawia Cha Hae-in, wszyscy się dowiadują o sile Sunga, ja lubię takie rzeczy.
I wątek tego demonicznego zamku przeczytałem sobie raz i tam tylko początek walki z baranem, jak wiecie, tam wzywa swoją armię. Ale szczerze, powiem tak, baran w manhwie wyglądał lepiej, bo był taki szary, wyglądał groźniej, ale szczerze, ta walka jest tak kurwa dobra. To jest goated walka. Ogólnie mega mi się podobała walka z Baruką. Z Baranem nawet nie wiem, czy nie jest troszkę lepsza, bo wiadomo, Baruka to nie jest nawet blisko poziomu Barana, ale Baruka też dał zajebistą walkę i to mi się mega spodobało, tak? A walka Barana była tak goated, naprawdę zajebista walka, taki pokaz siły. No i szczerze, Sung był słabszy, musiał wykorzystać całą swoją <laughs> armię dosłownie, żeby go pokonać. Więc fajnie i też było trochę tej brutalności, nie? No i widać po Baranie, że jest bardzo silny. Tam jeszcze była ta Wyvern, nie wiem jak się to mówi. No ale wiecie, ten jego taki latający ziutek na nim, nie? No i w ogóle następny odcinek nazywa się Było Warto, czy coś takiego, więc już można się domyśleć, bo Sung poszedł po eliksir życia, chyba tak się to nazywało, który miał uleczyć jego matkę, więc zobaczymy, czy się uda mu znaleźć ten eliksir. I się można coś tam domyśleć, o co tu będzie chodzić. Ogólnie tak, moja opinia, ogólnie odcinek wyszedł krótki, ale nie aż taki jak myślałem, bo myślałem, że to będzie z 8 minut, a już jest 11. Ogólnie tak, jestem zadowolony z odcinka, graficznie mega mi się spodobał, naprawdę podobał mi się. Zajebisty, no mówię, walka super. Jeżeli chodzi o informacje przekazane, też bardzo fajne, jest dużo tutaj tych informacji, jest dużo tego info, bardzo mi się to podoba. No i co? No i nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć. Ogólnie ocena, ocena. Bo tak jak zawsze porównywałem do manhwy, to tutaj nie mogę, bo mówię, ja raz to przeczytałem i nie pamiętam za dużo, ale nawet mi się podobał ten wątek, w anime wyszło fajnie, bardzo sympatycznie, więc no. Odcinek dałbym taką 9, z racji tego, że nie wiem jak porównać go do manhwy, jeżeli jest bardzo dużo takiego odwzorowania, że nie ma jakichś takich, wiecie, jakichś... Znaczy, słyszałem, że przy tej Essie są poucinane sceny, ale to się nie ma co dziwić, bo każdy chciał zobaczyć walkę z baranem. Ale ogólnie, dobra, daję mu 9 albo 9,5, bo szczerze, nie wiem czemu, ale lubię Gotorujiego, który się tam pojawia. Może przez to, że kojarzy mi się z Beru i tak dalej. Dla oglądaczy anime jeszcze nie wiecie, kto to jest Beru, bo on się jeszcze nawet nie urodził, ale mam nadzieję, że ci, którzy czytali manhę, to wiedzą, kim jest Beru. Znaczy, na pewno wiedzą, kim jest Beru, bo to jest dosyć ważna postać później w historii. No i Gotoruji mi się w sumie z nim kojarzy. <laughs> No i też mi się kojarzy trochę z Sungiem, więc dlatego w sumie dam taką wyższą ocenę, bo jak zobaczyłem Gotorujiego, to aż mi się miło zrobiło. Nie wiem, czy powiedziałem takie, to jest Gotoruji, bo nie, po prostu lubię tego typa, bo jest całkiem silny, jest trochę dupkiem, zadufany w sobie jest, szczerze mówiąc, ale lubię po prostu go, bo mi się kojarzy z moim ulubionym arkiem, którym jest Jeju Island, czwarty rajd na Jeju Island. A, jeszcze jedna rzecz, tak Gildia Nagiego Ostrza jest drugą siłą w Azji. A jaka Azja jest potężna, macie jeszcze Chiny, nie? Więc tam jest gildia, gdzie jest Lu Gang, więc no wiadomo, że oni są drudzy, bo Goto Ryuji nie stał nawet obok Lu Ganga. Ale no, dobra, dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że wam się spodobało, przepraszam za opóźnienie. Nagrywam teraz, biorę się za montowanie i myślę, że do tam paru dziesięciu minut <laughs> powinno to wylecieć. Dziękuję, siemano, do następnego.